Cześć kochani, witajcie dzisiaj z mojego magicznego lasu. Tak pokrótce chciałabym Wam opowiedzieć, dlaczego mamy takie problemy w relacjach, jeżeli chodzi o komunikację. Pierwsza podstawowa sprawa jest taka. Drogie panie, jeżeli chcemy coś od naszego mężczyzny, to przede wszystkim trzeba mu to powiedzieć. On nie odczyta z naszego spojrzenia albo z naszego umysłu, że coś jest nie tak. Trzeba to wyartykulować. A druga sprawa, trzeba to powiedzieć krótko, zwięźle i na temat, a nie dopowiadać całą historię do tej jednej prośby czy potrzeby. No i prawda jest taka, że nasi mężczyźni bardzo chcą nam pomagać, tylko my musimy im o tym powiedzieć. No. A kolejna taka podstawowa sprawa w błędach w komunikacji, w relacji jest taka, że kochani mężczyźni, jeżeli kobieta do was przychodzi z prośbą o wysłuchanie albo z jakimś problemem, to my na serio chcemy, żebyście nas tylko wysłuchali, a nie od razu wskakiwali na rącze konie i do ataku pokonać wroga. Nie, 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 my sobie tego wroga pokonamy po swojemu. Wy nas po prostu wysłuchajcie, przytulcie buzi w czółko. Drogie panie, jeżeli do was mężczyzna, was, wasz mężczyzna przychodzi z problemem, to on też chce być wysłuchany. Wysłuchany, zrozumiany i na pewno nie wyśmiany albo posądzony o brak męskości, bo nagle pokazuje emocje. I wtedy ten nasz mężczyzna też czuje się bezpiecznie i dobrze z nami. To są takie mega podstawy, ale zauważam, że wiele związków niestety niszczy brak znajomości tych podstaw. A najlepsze, co możecie sobie zrobić, to... Zaczyna mi woda lecieć, ale jest fajnie. <laughs> Wziąć ukochaną osobę za łapcie i na spacer do lasu. Zobaczcie. <laughs> Trzymajcie się.